Cześć, to Kuba. Witajcie na jego kanale.
Nagrywamy 8-sekundowy spot sponsorski, który będzie leciał w telewizji. Zadanie, jakie dostaliśmy, to stworzenie 8-sekundowego spotu sponsorskiego, który będzie leciał przed relacjami na żywo Tour de Pologne w TVP. No i może się wydawać 8 sekund, no to właściwie można zmontować cokolwiek, bo to tylko 8 sekund, ale im mniej czasu, tym trudniej, ponieważ w te 8 sekund, które wypełnia jeszcze lektor, logotyp, musimy tak zadziałać na widza, aby poczuł te emocje, które chcemy skojarzyć z daną marką.
Nie no, mam bardzo fajne urządzenie do ostrzenia bezprzewodowego.
W domu jaką będziesz pigułkę.
Kuba będzie trzymał kamerę, ja będę kręcił pokrętłem i będzie ostro.
W tak krótkim czasie nie ma możliwości zbudowania jakiejś historii, przedstawienia bohatera, pokazania jakiejś czynności od A do Z. Dlatego ja wyszedłem z założenia, że to, co możemy zrobić, to zadziałać na zmysły, ponieważ na to reagujemy błyskawicznie. Widzimy szybko poruszające się obiekty, słyszymy te dźwięki, które wydają rowery, widzimy uśmiech, zmęczenie, radość, satysfakcję na twarzach i te wszystkie elementy połączone razem oddają ten klimat jazdy na rowerze szosowym. Tu mamy niezłą konstrukcję.
Rower jest teraz 2 razy cięższy.
Dodatkowym utrudnieniem było to, że czas realizacji był bardzo krótki. Musieliśmy naprawdę szybko wymyślić, jak to zrobić, zebrać całą ekipę i potem po zdjęciach bardzo szybka postprodukcja. Jak przyspieszyć taki projekt, aby wszystko działo się sprawnie? Trzeba się dobrze przygotować. Dlatego zacząłem od tego, że omówiliśmy sobie z klientem wstępnie, jak chcemy, żeby wyglądał ten spot. Po czym przeszukałem internet, znalazłem trochę filmików, które wyglądały podobnie do tego, co chcemy osiągnąć. Ściągnąłem je i z nich zmontowałem 8 sekund, które odpowiadało temu, co chcemy, aby znalazło się w naszym filmie. Dodałem do tego też lektora, który mówił, że na program zaprasza Quest, producent odzieży rowerowej. Dodałem też logo, więc wszystko wyglądało prawie tak jak w gotowej reklamie. Jedyne co, to ujęcia były inne, ale widzieliśmy dokładnie, czy taka dynamika, czy taki sposób montażu, czy te momenty po kolei będą się układać w coś ciekawego.
Odsuńcie się, dziewczyny, od samochodu. O, i teraz bliżej. Dojedźcie do nas. Dojedźcie do nas. I troszkę po mojej tutaj zewnętrznej. Na bazie tego montażu stworzyliśmy scenopis oraz storyboard, który służył nam potem na zdjęciach do realizacji poszczególnych ujęć. No i same zdjęcia to już po prostu egzekucja wszystkich pomysłów, odhaczanie po kolei każdego ujęcia. Ujęcia były pewnym wyzwaniem, ponieważ realizowane były na gimbalu, w ruchu, często z samochodu, więc kilka osób musiało bardzo dobrze zgrać swoje ruchy. Ja ruszając kamerą, kierowca jadąc samochodem, rowerzysta, ostrzyciel, to wszystko musiało ze sobą grać, by osiągnąć dokładnie to, co chcemy. Tak się właśnie robi dobre ujęcia. Przy planowaniu ujęć do tak krótkiego filmu warto zwrócić uwagę, że widz nie ma czasu przyjrzeć się waszym kadrom. Musi się w nich znajdować jeden silny element przyciągający uwagę, ponieważ nie zdążymy się rozejrzeć i docenić złożoności tego kadru. Jeżeli ujęcie trwa czasami mniej niż jedną sekundę, to wzrok patrzy tylko w jedno miejsce, które się rusza i przyciąga uwagę. Co mieliśmy na planie? Oczywiście Movi Pro, mieliśmy Inspire'a 2 z wymienną optyką, zdalny follow focus bezprzewodowy, mieliśmy też kabriolet, który nam bardzo pomógł przy niektórych ujęciach. No i w około 8 godzin udało nam się zrealizować to, co mieliśmy zaplanowane. Zbliża się 20. Dzień okazał się bardzo intensywny, pomimo tego, że mamy tylko 15 ujęć na 8 sekund filmu.
Aha, jeszcze jedna rzecz związana z przygotowaniami. Nie mieliśmy czasu na zrobienie porządnego location scoutingu, a musieliśmy znaleźć fajne miejsca, które dobrze będą prezentować jazdę szosową. Co zrobiliśmy? Wykorzystaliśmy Google Street View i przejechaliśmy sobie wirtualnie przez różne miejsca. Tak między innymi znaleźliśmy te jaskinie. Też popytaliśmy znajomych, którzy stamtąd pochodzą. Skończyliśmy! Teraz jutro czeka nas montaż i pojutrze będzie gotowe. Gdy jedna z czterech wersji montażowych, które przygotowaliśmy, była zaakceptowana, ja zająłem się korekcją barwną w DaVinci Resolve, a dźwięk oddaliśmy do studia, które nam ułożyło te wszystkie rzeczy w odpowiedniej wysokości, czyli dźwięk lektora, muzykę, dźwięki rowerów, tak aby spełniało to normy telewizyjne. I takim sposobem udało się zamknąć kolejny projekt, kolejny materiał, który wyszedł z naszego studia i leciał w ogólnopolskiej telewizji. Kolejne vlogi już wkrótce, więc subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Klikajcie w dzwonki, tak abyście dostawali powiadomienia, kiedy pojawiają się kolejne odcinki. I nie zapomnijcie zajrzeć na Instagram, bo tam najczęściej się pojawiają różne nowe rzeczy, zdjęcia, stories. No i zaglądajcie też na profil ASF Studio, tak żeby wiedzieć, czym ciekawym obecnie się zajmujemy, co się u nas zmienia. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia.
Na audycję zaprasza sponsor Quest, producent odzieży rowerowej questsport.cc.